No hejos, Pompejos, ludzie, z tej strony E T S siedem cztery siedem. A tu ostatnio nie było doktora Wichajstra. No to dzisiaj ostatni chyba odcinek, nie wiem. Zobaczymy, co to będzie. Hmm. O Jezu, renderuje mi się właśnie Spintires. Tak, Spintires. Odcinek trzeci. Tak, to będzie to. Tylko sobie może... Mm, jakoś to było widok, obróć widok. W tą stronę, nie? Tak. To cóż, yy, chyba zacznijmy, nie? Dawno nie czytałem, muszę sobie troszeczkę potłumaczyć. Dobrze. To restauracja dla zwierząt w niebezpieczeństwie. Dzisiaj jest trzysta sześćdziesiąty piąty dzień małego życia doktora Wichajstra. Ogląda swój ulubiony program Punfiliada. Kiedy przysz-, przestaje oglądać, mówi do swojej żony: co sądzisz o pójściu na pustynię? Jezu, naprawdę. O, wiem. Osioł odpowiedział: dobry pomysł. Kiedy byli na pustyni, jedna mm, ta, jak to tam na, na pustyni są te, te, te takie bałwanki, nie? Wiecie, o co chodzi, takie bałwanki z piasku, nie? Taka mm, zaspa zakryła jednego kaktusa. Co za beznadzieja, po-, powiedział doktor Wichajster. Wredna rzodkiewka mm, atakuje. Yy, rzodkiewka żu-, strzelała burakami, burakami. Bezsens totalny. Kiedy doktor, yy, wypił dysk twardy, aha, jeszcze powiedział, wypił dysk twardy, powiedział, yy, gwałtu rety i umarł. Jego żona nie była normalna, więc też umarła i to jest koniec? Koniec! Także like, sub. Poza tym mm, naprawdę wam dziękuję, pięćdziesiąt cztery suby, no fajnie, nie? I dwadzieścia ka wyświetleń się już zbliża, jest dziewiętnaście. Znaczy wiem, że wy tego tam nie widzicie, tam jest szesnaście, siedemnaście coś.
Ale tak ogólnie to jest yy, dziewiętnaście ka, także dzięki. Będzie dwadzieścia ka, myślę, może nawet się uda zrobić yy, sześćdziesiąt yy, widzów, także będzie na pewno specjal. Audacity na wierzchu. O Jezu. Zobaczmy, ile tam Camtasia ma. Hmm, sześć procent w dwie minuty. <coughs> Przepraszam. Ciekawie. Dobra. Like, sub, pozytywny komentarz. Trzymajcie się.